Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o płaskich łupkach, ich właściwościach i zastosowaniach. Zaczynając od podstaw, płaskie łupki to rodzaj materiału budowlanego, który jest powszechnie stosowany w różnych projektach. Istnieje kilka rodzajów łupków, z których każdy ma swoje unikalne cechy i zastosowania. Pierwszym rodzajem jest łupek naturalny. Jest to kamień naturalny, który jest wydobywany z ziemi i cięty na cienkie płytki. Łupek naturalny jest znany ze swojej trwałości, odporności na warunki atmosferyczne i pięknego wyglądu. Jest często używany do pokrywania dachów, ścian zewnętrznych i podłog. Kolejnym rodzajem jest łupek azbestowo-cementowy. Jest to materiał kompozytowy wykonany z azbestu i cementu. Łupek azbestowo-cementowy jest tani, łatwy w instalacji i odporny na ogień. Jednak ze względu na potencjalne zagrożenia dla zdrowia związane z azbestem, jego stosowanie jest obecnie ograniczone. Następnie mamy materiał chryzotylocementowy. Jest to rodzaj łupka, który jest wykonany z cementu i włokien chryzotylu, które są rodzajem azbestu. Materiał chryzotylocementowy jest podobny do łupka azbestowo-cementowego, ale zawiera mniej azbestu, co czyni go bezpieczniejszym w użyciu. Cement włóknisty to kolejny rodzaj łupka, który jest wykonany z cementu i włokien, takich jak włokna szklane lub włokna celulozowe. Cement włóknisty jest lekki, łatwy w obróbce i odporny na wilgoć. Jest często używany do pokrywania dachów, ścian zewnętrznych i wewnętrznych. Produkcja łupka płaskiego zazwyczaj rozpoczyna się od zmielenia surowców, takich jak kamień, azbest lub cement. Następnie dodaje się wodę i miesza się składniki, AZ do uzyskania gładkiej masy. Masa jest następnie formowana w arkusze i suszona. Po wyschnięciu arkusze SA gotowe do użycia. Łupek płaski charakteryzuje się wysoka odpornością na warunki atmosferyczne, trwałością i łatwością w instalacji. Jest również stosunkowo tani w porównaniu do innych materiałów budowlanych. Porównując łupek płaski z płytami cementowo-drzazgowymi, możemy zauważyć, że łupek płaski jest bardziej odporny na wilgoć i warunki atmosferyczne. Płyty cementowo-drzazgowe SA natomiast bardziej podatne na pękanie i uszkodzenia. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Pamiętajcie, że wybór odpowiedniego rodzaju łupka zależy od indywidualnych potrzeb i wymagań projektu. Hej, dzisiaj porozmawiamy o płaskich łupkach, ich właściwościach i zastosowaniach. Płaskie łupki to materiał o bardzo dobrych właściwościach, który znajduje szerokie zastosowanie w budownictwie i aranżacji wnętrz. Zaczynając od powierzchni użytkowej arkuszy, to zależy od konkretnego rodzaju łupka, ale zazwyczaj jest to około 25 do 30% powierzchni całego arkusza. Warto wspomnieć o innych materiałach, które są często porównywane do płaskich łupków, takich jak drewno, beton czy ceramika. Płaskie łupki wyróżniają się przede wszystkim doskonała odpornością na warunki atmosferyczne, a także wysoka trwałością i estetyka.
Płaskie łupki mają bardzo dobra przewodność cieplna, co oznacza, że szybko nagrzewają się i oddają ciepło. Mogą wytrzymać bardzo wysokie temperatury, nawet do 500, a nawet 600 stopni Celsjusza. Płaskie łupki występują w różnych rodzajach, co pozwala na wybór odpowiedniego materiału do konkretnego zastosowania. Najpopularniejsze rodzaje to łupki naturalne, łupki sztuczne i łupki kompozytowe. Płaskie łupki znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach. Na przykład można je wykorzystać do układania łozek na podwórku, tworząc komfortowe i stylowe miejsce do wypoczynku. Płaskie łupki doskonale nadają się również do zastosowania jako szalunek, zapewniając trwałość i estetykę konstrukcji. W aranżacji wnętrz płaskie łupki mogą być wykorzystywane do tworzenia unikalnych i eleganckich elementów dekoracyjnych, takich jak ściany, podłogi czy blaty. Płaskie łupki są również idealnym materiałem do układania ogrodzeń, zapewniając trwałość i estetykę. W przypadku elewacji budynków płaskie łupki nadają się do tworzenia nowoczesnych i eleganckich rozwiązań, podkreślając charakter budynku. Płaskie łupki można również wykorzystać do montażu podłog, tworząc trwałe i estetyczne powierzchnie. Pamiętaj, że płaskie łupki to materiał o wielu zaletach, który może być wykorzystywany w różnych projektach.